Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu. Chciałam Wam pokazać propozycję od AVY. Mam tutaj model AV 2143, biustonosz w rozmiarze 80D. Jeżeli chodzi o kolor, zobaczcie sami. Mamy tutaj czerń w połączeniu z koronką w centki. Jeżeli chodzi o miseczki, są one półusztywniane. Dół miseczki jest całkowicie nieprzeźroczysty, natomiast góra to połączenie tiulu i koronki. Ten element kolorystyczny znajduje się również na łączeniu miseczek. Biustonosz posiada fiszbiny. Mamy tutaj fiszbiny tylko na łukach miseczek. Nie ma fiszbin bocznych. Ramiączka są nieodpinane, regulowane z tyłu. Tutaj zwróćcie uwagę jeszcze na element ozdobny na ramiączkach, jak również między miseczkami mamy takie ozdobne złote kółeczko. Zobaczmy jeszcze od wewnętrznej strony. Od wewnątrz miseczki podszyte są taką delikatną pianką. I zerknijmy jeszcze na samo zapięcie. Jeżeli chodzi o zapięcie, mamy tutaj 3 stopnie regulacji na obwodzie i 2 rzędy haftek. Jeżeli spodobał Wam się ten biustonosz, zapraszam na zakupy do modnego sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można zamówić ten biustonosz, jak również można to zrobić telefonicznie. Zapraszam!